Cześć, zapraszam Ciebie na szkolenie Food Defence według P A S dziewięćdziesiąt sześć, czyli obrona żywności. Jest to szkolenie na potrzeby standardów bezpieczeństwa żywności, takich jak B R C, I F S czy F S S C dwadzieścia dwa tysiące. Co w programie? Na wstępie kilka terminów i definicji, które będą podstawą do dalszych naszych analiz. Wymagania Food Defence w standardach, które, o których wcześniej wspomniałem, bezpieczeństwa żywności. Typy zagrożeń, czyli co się może zadziać. Punkt trzy. Zrozumienie powodów ataków, czyli dlaczego może się to wydarzyć. Punkt cztery. Ocena zagrożeń i wyznaczenie krytycznych punktów kontroli, czyli T A C A P. Punkt pięć. Krytyczne kontrole, czyli na podstawie wcześniejszej analizy kontrole wyznaczonych C C P. sześć. Reagowanie na incydenty. siedem. Przegląd zabezpieczeń dotyczących ochrony żywności. Dostaniesz tutaj całkowicie pełen pakiet, który będzie zgodny z wymaganiami standardów bezpieczeństwa żywności i dostaniesz to w opcji kompletnej. Zapraszam na szkolenie.